Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. I dalsze słowa, które dotkną spraw, o których wiedział tylko Natanael i Bóg, spowodują, że teraz bez wahania podąży za Jezusem jako jego apostoł Bartłomiej. Legenda o świętym Bartłomieju opowiada o jego pobycie w Armenii. W pogańskiej świątyni szatan przepowiadał przyszłość poprzez bożka. Kiedy tylko Bartłomiej przekroczył jej próg, bożek natychmiast zamilkł. Opętana przez złego ducha córka władcy króla Polimpiusza była ciężko chora. Bartłomiej spełnił prośbę króla, przybył na dwór i uzdrowił królewnę. Król postanowił odwdzięczyć się apostołowi i wysłał mu kilka wielbłądów obładowanych złotem i innymi kosztownymi darami, prosząc, aby je przyjął. Jednak święty odesłał je jeszcze tego samego dnia i oznajmił mu, że przybył do Armenii nie po bogactwa, lecz aby zbawić jego duszę i duszę jego poddanych. Głosząc wiarę w prawdziwego Boga. Święty nawrócił całe miasto i innych 12 największych w Armenii. Wtedy święty ochrzcił nawróconych, wyświęcił kapłanów i powołał Kościół Chrystusowy, a króla Polimpiusza uczynił pierwszym biskupem w kraju. Po tym, co zdziałał Bartłomiej w Armenii, bardzo wielu kapłanów pogańskich nie mogło pogodzić się z utratą dochodów, które mieli wcześniej zapewnione przez swoich dawnych wyznawców. Z pomocą króla Astiagesa, brata Polimpiusza, który był zagorzałym wyznawcą pogańskim, zorganizowali zemstę. Król wezwał świętego na swój dwór pod pozorem wysłuchania jego nauk. Kiedy Bartłomiej przybył do Albanopolis, schwytano go i na rozkaz Astiagenesa odarto ze skóry, powieszono na krzyżu i wystawiono na widok publiczny. Mimo ogromnego cierpienia święty nadal nawracał pogan jeszcze przez kilkanaście godzin, co widząc król kazał ściąć mu mieczem głowę. Natychmiast też zarówno Astiages, jak i jego słudzy ponieśli za to karę. Zostali opętani przez szatana, który następnie dręczył ich przez 30 dni, a potem wszystkich podusił. Krótka modlitwa do świętego Bartłomieja. Panie, wzmocnij w nas wiarę, dzięki której Twój apostoł, święty Bartłomiej, dostąpił obcowania z Twoim Synem. Spraw, aby dzięki niemu Twój Kościół stał się sakramentem zbawienia dla wszystkich narodów. Amen.